Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X5 25d xDrive z 2017 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie, zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się dwulitrowy silnik diesla o mocy 231 koni mechanicznych. Współpracują z napędem na 4 koła xDrive oraz 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów. Samochód jest w wersji pakiet sportowy M. Posiada przyciemnione tylne szyby, aluminiowe obręcze 19-calowe. Zaglądając do środka widzimy sportowe fotele ze skórzaną tapicerką, elektrycznie regulowane z pamięcią dla dwóch ustawień. Wyposażony jest również w nawigację, a przebieg naszego egzemplarza to 38 313 km. Posiada również asystenta pasa ruchu, systemy asystujące kierowcę, ogrzewane fotele przednie. Tylna kanapa dzielona na trzy części, z podłokietnikiem dla pasażerów z tyłu oraz uchwytami ISOFIX na foteliki dziecięce. Klapa bagażnika otwierana i zamykana elektrycznie, roleta oraz półka otwierana w ten sposób.
Dodatkowa przestrzeń bagażowa pod podłogą. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszamy do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zapraszamy również do kontaktu z doradcami oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszym salonie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.